To teatr dla gojów, zostawcie mnie w spokoju, zrób miejsce dla aktorów. Iluzją żyją tłumy, jak do trumny gwoździe. Wbijają nam te kłamstwa, uśmiechy są nieszczere, argumentacja chamska. Ładna pani w szkiełku, dla bydła niesie przekaz. Jak uciekają gonić, jak biją to uciekaj. To finałowy akt dla tubylców z Polin. Tu wielcy przywódcy w judaszowej roli. Przemówienia kłamców, owacje na stojąco. Przekręcony fakt, Polaczkom na gorąco serwuje się to trzodzie i goni do obory. Ciąg dalszy nastąpi, tysiącletniej Polin. Rozkazy prominentom gdzieś tam z trzecich rzędów. Wszystko tym baranom wytłumaczy Andrew. Ach, te dobre zmiany, pod sztandarem zdrady, podzielony przez układy. Naród ukochany, my ciągle jak Giewont, słodko śpiący rycerz. I chociaż jestem niemy, to z całej siły krzyczę. Informacji ścieki, a w sercu ból narasta. Dzierży rotacyjnie władzę wyjątkowa kasta. Codzienny nowy plaskacz, ale my przywykli. Ważne, że jest pełna micha, niezdolni do bitwy. Ocieramy ślinę, oblicza zmęczone. Co się stało z tym narodem, bohaterów plonem? Jesteś dobrym gojem, to znaj swoją rolę, bo gorzki smak porażki, a łzy twoje słone. Jak słyszysz, co grają, to zatańcz, powiedz szalom. Dobrze, że tu kaci antysemitów palą. Grają, jest kapitał, zimna wódka pita. Ich tutaj nie było, gdyby się ktoś pytał. Elita was wita, pięknych kłamstw naręczem. Rajska ta muzyka, aż mi pląsają ręce. Fikają kukiełki, pociągane sznurkiem. To teatr dla gojów, więc to nie jest trudne. Deklaracje butne, poliski włodarzy. Gdzie jest racja stanu? Mieli stać na straży. Fikcja literacka, tu nic nie jest prawdą. Nie wiesz nic na pewno, jak patrzysz w zwierciadło. Gdy spoglądasz w otchłań, ona patrzy w ciebie. Czy są prawdą moje słowa? Tak naprawdę nie wiem. Pudruję to śmiechem, zła grami na dobra. Słownej ekwilibrystyki oczekują od nas. Publika jest głodna, spoko da się zrobić. Gram teatr dla gojów w legendarnym Polin.
Rzeczpospolita przyjaciół, zatracam się w tańcu. Hipnotyczny mnie rytm rwie na kształt wiatru. Tam sztuka się rodzi, też na scenę popatrz. Pragnę tak bez słowa, błędnie w rytm wirować. Czuję się błogo, zatracić się w tym można. A myśl ukryta w tonach jest jak żyletka ostra. Nigdy tu nie spocznę, niesie pieśń radosna. Czekam, aż ekstaza zamieni się w koszmar.